Witajcie na naszym kanale Brickstoktv, w którym pokazujemy Wam najciekawsze miejsca z naszego regionu, ale w nietypowy, bo klockowy sposób. Odwzorujemy z Wami najciekawsze miejsca, które koniecznie musicie zobaczyć na żywo. A to, do którego dzisiaj Was zabrałam, jest już nawet z klocków zbudowane. Jesteśmy przed Operą i Filharmonią Podlaską, jednym z najważniejszych symboli nowoczesnego Białegostoku. To tu odbywają się wszelkie najważniejsze wydarzenia związane z kulturą i sztuką w naszym regionie. Partnerami naszego kanału jest Województwo Podlaskie, Miasto Białystok, Chorten Arena oraz dealer B M W Auto Fus Group. Jest dzisiaj ze mną pani wicedyrektor Opery i Filharmonii Podlaskiej, pani Małgorzata Bil‑Jaruzelska,
Dzień dobry, witam Państwa.
a także oczywiście nie mogło zabraknąć Łukasza, czyli twórcy tej oto budowli.
Dzień dobry.
No dobrze, to może na początek, Łukasz, powiedz nam tak naprawdę, skąd w ogóle pomysł na taką właśnie budowlę?
Znaczy, inicjatorem całego tego y, przedsięwzięcia była Podlaska Organizacja, Podlaska Regionalna Organizacja Turystyczna i to oni wpadli na pomysł, żeby zrobić z klocków Lego właśnie tą niesamowitą budowlę, jaką jest Opera i Filharmonia Podlaska.
Równie wspaniała jest z Lego, jak i ta, w której jesteśmy i która jest nad nami. Wygląda naprawdę imponująco. Poziom yy, szczegółów, które tutaj zostały ujęte, to <laughs> jest naprawdę godzien szacunku i podziwu.
Troszkę się narobiłem, no troszkę się narobiłem. No.
Jestem pod wielkim wrażeniem tej opery z klocków Lego, tak jak jestem pod wrażeniem cały czas opery, w której się znajdujemy, bo jest bardzo oryginalnym budynkiem. Kiedy pokazujemy czasami na wyjazdach do innych miast, a nawet do innych państw film z, naszym, z naszą operą, to jest takie wow od razu, bo rzadko się
No coś
To
widuje
innego, nie, nie.
prawda.
tak zupełnie inną.
Mi się wydaje, że na świecie dla każdego może, ta, cały projekt tak, może zrobić wrażenie.
Cały projekt jest niesamowity, tak.
Tak naprawdę i, i o każdej porze roku wygląda to inaczej.
Dokładnie.
Tak, to dzięki roślinności. No, trwało to ładnych kilka lat, zanim ta roślinność się przyjęła, ale dzisiaj każda pora roku zmienia nam budynek.
Tak, ja szczerze mówiąc, jak zobaczyłem pierwsze zdjęcia i jak miałem to zaprojektować i zbudować, i była po prostu, było też dużo zdjęć betonu. Czystego betonu i zrobiłem, naprawdę mam to zrobić i to ma być fajne, ale już z tą zielenią i z tą, tak, tak, to jest tak, tak,
Tak, tak. Ta roślinność robi tutaj rzeczywiście wrażenie, jak najbardziej.
Tutaj przed nami jest dach opery, gdzie rosną jabłonie, które tak.
tak.
wiosną przepięknie kwitną. I jest to naprawdę widok urokliwy. Mnóstwo osób zgłasza się do nas z chęcią zwiedzania nie tylko wnętrza opery, ale również wejścia właśnie na tarasy, rozejrzenia się, bo z najwyższego poziomu naszego rozpościera się przepiękny widok na cały Białystok tak naprawdę.
Byliśmy, widzieliśmy.
Widzieliśmy. A czy cały czas jest, y, można wejść na ten dach? Czy są odpory do jakiejś pory roku?
Niestety, jeżeli chodzi o wjazd na samą górę, jest on uwarunkowany, trzeba się umawiać wcześniej, ponieważ tylko, tylko upoważnione osoby mają dostęp do windy, w którą można na to
Okej.
Mhm.
ostatnie piętro. Ja też muszę prosić o to, żeby ktoś mnie tam wwiózł.
O,
<laughs>
Jasne.
<laughs> okej, czyli każdy.
<laughs> To, to nie są łatwe rzeczy.
Czyli każdy, tak, to nie są łatwe rzeczy.
Każdy musi. Każdy musi umieć.
Ale, ale da się, tak, okej. E, no dobrze, Łukasz, powiedz mi może w takim razie w ogóle, skąd taki pomysł na taką konstrukcję, na użycie takich właśnie klocków? Czy to było trudne? Ile mamy tutaj elementów?
Znaczy, najważniejsze jest to, że nie było łatwo wymyślić sobie skali, bo nie mogłem tego zrobić w skali minifigurki, ponieważ jeżeli robiłbym to, robiłbym to w skali minifigurki, to nie starczyłoby nam nigdzie miejsca, bo wydaje mi się, że to by było dziesięć na dziesięć metrów, więc zrobiliśmy w takiej nanoskali i tu było właśnie trzeba przemyśleć, jak, jak coś odwzorować tak naprawdę, tak jak łącznie z tymi jabłonkami, że to są jabłonki i my wiemy, umówmy się, że tam są.
Mhm. Mhm. Tak.
I tak samo jeżeli...
One są.
Tak, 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 tak.
Dokładnie.
I tak samo chodzi, jeżeli chodzi o wszystkie inne kształty, musiałem naprawdę przemyśleć, jak to ma być malutkie i tak dalej. Klocków jest około dziesięć tysięcy. Jest bardzo mało, dużo, ma, bardzo mało detali.
Mhm.
E, małych detali, dokładnie, dokładnie.
Bardzo dużo małych detali. <laughs>
E, więc e, wyszło około dziesięć tysięcy, zmieściliśmy się na czterech baseplate'ach e, tych większych, czyli czterdzieści dwa na czterdzieści dwa i no i tak jak widać, wyszło dobrze.
Mhm. Jak długo trwała cała budowla?
E, ogólnie powiem szczerze, zrobiłbym to dużo szybciej, gdybym nie kombinował zrobić tego z klocków, które mam już.
Jasne.
Jakbym po prostu zamówił, wydaje mi się, i zrobił sobie wcześniej projekt, to dalibyście mi dwa trzy dni i bym to zrobił, całe dni, tak?
Mhm.
A robiłem to miesiąc.
Okej.
No ale
<laughs>
Ale to i tak uważam, że jak na taki, taką wielką skalę to nie jest jakoś bardzo dużo.
no, to jest imponujący czas.
Szczerze mówiąc, po tym jak już zbudowałem Pałac Branicki, który ma sześćdziesiąt tysięcy klocków i ma dwa dwadzieścia na dwa dwadzieścia, to teraz patrzę sobie na to i robię sobie tak, o jaki fajny mały projekcik.
Mhm.
<laughs> Subskrybuj kanał.
A skala jednak i tak robi ogromne wrażenie. Czy jest coś takiego, co Panią najbardziej zaskoczyło w tej budowli?
Myślę, że poziom detali, które tutaj zostały uwidocznione, na przykład schody
Mhm. Tak.
Te magiczne schody, tak.
na jednej ze ścian, magiczne schody, które są wspaniale, amfiteatr, poziomy, wszystkie poziomy są zachowane.
Mhm.
Jest również nasze tak zwane U F O, czyli to
Tak.
Tak, tak, wejście.
wejście.
Tak, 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 tak.
A z tym chyba Łukasz miał największy
<laughs>
Tak, szczerze mówiąc, troszkę się z tym dłubałem, bo mówię, nie, no to musi być kopuła.
problem. <laughs>
Nie chcę kupować gotowej kopuły, której też tak naprawdę nie było, jeżeli chodzi w skali takiej, żeby coś takiego zrobić. Więc zrobiłem to z zwykłych brików, po prostu przezroczystych i się udało.
Ale wygląda pięknie, także no jestem pod wielkim wrażeniem tej małej opery Lego, która znajduje się w tej dużej operze.
Mhm.
I fajnie tutaj, tak, tak, tak.
To, to jest właśnie super, że ta opera tutaj stoi i można sobie tą makietę zobaczyć. I właśnie, czy można ją sobie tak po prostu przyjść zobaczyć? Każdy może?
Tak, jeżeli chodzi o wejście do naszego głównego holu, to jest to przestrzeń otwarta. My będziemy, y, również mamy w planach poszerzenie y, tworzenia tutaj przestrzeni y, na inne, nie tylko operowe działania, ale również na działania integrujące społeczność, integrujące ludzi, którym grozi wykluczenie społeczne, tak jak na przykład osoby starsze, osoby niepełnosprawne.
Mhm.
Cały czas pracujemy nad, nad dostępnością opery dla osób niepełnosprawnych. Chcemy wprowadzić makiety dla osób niedowidzących i niewidomych. Staramy się, żeby każdy mógł tutaj przyjść. Jeżeli, jeżeli ktoś nie jest miłośnikiem opery jako takiej, to my oferujemy również inną działalność, która może <laughs> zainteresować, ale samo zwiedzanie budynku, samo zobaczenie tego, w jaki sposób to wygląda, te rozwiązania przestrzenne, które tutaj są, szkło, które zostało użyte do, do wykończenia wnętrz, jest bardzo, bardzo interesujące.
Ja za każdym, tak, ja za każdym razem jak tu wchodzę, a jestem kilka razy w roku na pewno, przy różnych wydarzeniach, to wchodzę i za każdym razem jest to samo.
To wszystko robi niesamowite wrażenie, tak.
O, wow. I, i za każdym razem tak jakbym troszkę zapomniał o tym, że tu jest tyle właśnie szkła tak naprawdę i to jak zrobionego, więc robi wrażenie.
Tak. Również tyle detali, tak?
Tak.
Bo nie tylko na zewnątrz, ale właśnie widzimy, że w środku też tych detali jest mnóstwo. Może to jest jakiś pomysł, żeby jednak pomyśleć o środku.
O, super, dziękuję. Kolejne zadanie.
Nie ma problemu.
Tak, to byłoby piękne, gdyby stanął jeszcze, jeszcze duża scena, gdyby tutaj mogła
<laughs>
O!
zagościć, byłoby to fantastyczne.
Do pomyślenia.
Także
Do pomyślenia. Czyli generalnie każdy sobie może przyjść, zobaczyć, jak właśnie na, czy przy zwiedzaniu budynku, czy przy okazji jakiegoś spektaklu, czy jakiegoś wydarzenia, a jest ich dużo na pewno.
dokładnie. My, jest ich bardzo dużo, my mamy również salę wystawową. W tej chwili współpracujemy z Galerią Marszand. W dużym stopniu chcemy się ukierunkować na promocję twórców podlaskich.
Super.
I tutaj podczas przerw, przed spektaklami i podczas przerw można tą, te wystawy zwiedzać.
Super.
To jest jak gdyby w cenie już biletu zakupionego na nasze imprezy.
Mhm.
Można też wystawy zwiedzać oddzielnie zupełnie, można przyjść, zgłosić się, zawsze jest ktoś, kto udostępni tą salę wystawową.
Mhm.
Bardzo chcemy, żeby ten budynek był nie tylko piękny, ale nie był martwy, nie był pomnikiem, tylko był miejscem, gdzie
Tak.
Coś się dzieje.
coś się dzieje, gdzie jest życie, gdzie, gdzie chcemy zapraszać tą jak najszerszą publiczność i budować tą publiczność. Właśnie chcemy przemawiać też do, do młodych ludzi, dlatego ta
Mhm.
Super.
propozycja jest fantastyczna, bo musimy sobie wychowywać tego przyszłego klienta. Może ktoś się zainteresuje tym, a zechce przyjść zobaczyć, co jest w środku.
Ja tu przed chwilą widziałem, że przyjechała wycieczka, to zaraz tutaj w ładnym miejscu ustawimy e, tą budowlę i będą mogli sobie też obejrzeć.
Budowla się niesamowicie dużym zainteresowaniem cieszyła również na naszej pierwszej edycji festiwalu Brickstock, który odbył się w marcu.
<laughs>
Czy myśli Pani, że właśnie takie połączenie klocków, kultury, sztuki to jest coś, co do właśnie do młodych ludzi może przemawiać, tak?
Przemawiać.
Ja myślę, że każdy sposób porozumienia z młodymi ludźmi jest dobry. Świat idzie bardzo szybko naprzód.
Mhm.
Młodzi ludzie, jak ktoś popularnie się mówi, że rodzą się ze smartfonem w ręku. I jest zderzenie tych pokoleń, które jeszcze nie urodziły się z tym smartfonem i tych, które już to mają niejako wpisane w kod D N A. I teraz musimy szukać ścieżek porozumienia, między tymi, międzypokoleniowych ścieżek porozumienia.
Ale pięknie powiedziane.
Bardzo ładnie.
Wow. <laughs>
<laughs> To, to takie rzeczy właśnie myślę, że też przemawiają jak najbardziej.
Tak, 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 tak.
Czy jest jakaś taka budowla charakterystyczna dla naszego miasta albo regionu, którą chciałaby Pani zobaczyć z klocków?
O,
Oj, musiałabym się zastanowić.
Mm. <laughs>
Ja jestem białostoczanką i ja jestem wielką promotorką Podlasia. Zawsze się Podlasiem chwalę. Nigdy, nigdy nie czułam się prowincjuszką. Zawsze uważałam, że mieszkam w najpiękniejszej części Polski.
bardzo dobrze. <laughs>
I, i myślę, że, że to jest kwestia do zastanowienia, co jeszcze moglibyśmy pokazać. Może niekoniecznie z Białegostoku, może mhm. powinniśmy wyjść poza Białystok, zobaczyć też Podlasie.
Znaczy tak, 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 to jak najbardziej tak, no.
Jak najbardziej właśnie.
Jest, jest Tykocin z przecudownymi zabytkami, z przepiękną synagogą.
Mhm, mhm.
Jest, są Sejny z, też z pięknie zachowaną synagogą, jeżeli chodzi o te inne kultury. Są meczety, są wspaniałe kościoły, jest Drohiczyn z wspaniałą siedzibą biskupa.
Tak, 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 tak.
Są małe miejscowości, czasami takie nieoczywiste, gdzie znajdują się zabytki klasy zero, o których po prostu ludzie nie wiedzą. Jest na wschodzie taka miejscowość, która nazywa się Milejczyce, gdzie jest kościół wybudowany jeszcze przez królową Bonę.
O!
Mało kto o tym wie, <laughs> z zachowanym neobarokowym wyposażeniem. Może takie obiekty byłyby też interesujące.
Ja uważam tak.
Ale to mnie bardzo zainteresowało i koniecznie muszę tam pojechać, zobaczyć to i, i sprawdzić, czy da się zrobić z klocków, ale chyba wszystko da się zrobić z klocków.
Ja myślę, że wszystko da się zrobić z klocków i generalnie myślę, że to jest fajne wyzwanie dla Ciebie kolejne. Może się...
Kolejna podróż. <laughs>
Kolejna podróż po Podlasiu.
Dokładnie. Kolejna podróż, zobaczenie tego wszystkiego, no bo zależy nam na tym, żeby pokazać dla naszych widzów jak najwięcej tego właśnie naszego pięknego i Białegostoku, ale również regionu.
Tak. Oj, tak, a ja w imieniu opery, wszystkich współpracowników, w naszym imieniu chciałam bardzo podziękować za tą makietę, za to, że zaistnieliśmy również w tej formie.
Super.
Ogromnie dziękujemy. To dla nas naprawdę duże wyróżnienie i zaszczyt. Dziękujemy bardzo.
A my dziękujemy za tę rozmowę, no i
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku.
Dziękuję ślicznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.